Bardzo lubię pana policjanta, wysoki chłopak, mundurek przy pasku pałka. Bardzo lubię pana policjanta, lubię też tego, co w moro chodzi ubrany, przezroczystą tarczą od ludzi jest ochraniany. Bardzo lubię pana policjanta, on ma notes rozmowy z nim, to bardzo fajna sprawa. Zawsze się wycisza jak małe dziecko, przez ulicę cię przeprowadzi, jak znaku nie zauważysz, to na bloczku ci go pokażę. Dobry chłopina cały dzień dla kraju tyra, dla kraju, dla porządku społecznego on tyra, dla mnie i dla ciebie, kolego. Rodzinkę z naszych podatków żywi, bardzo go lubię. On dla mnie chce dobrze, kocham pana policjanta, on wie o tym dobrze.
Łapy, łapy, cztery łapy, a na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty, może jednak ja.
Dla kraju i swojej pensji zapomina, że jest człowiekiem, a dla mnie to już nie człowiek, tylko maszyna. On nawet po pracy żonie znaki drogowe tłumaczy. Dzieciaczki grzecznie drygują w piaskownicy kolegami, tacy jak tatuś chcą być. Nie lubią mamy. Ojciec ma pistolet radio bezprzewodowej czapkę, a pod czapką bardzo mądrą głowę. Najbardziej lubię starego policjanta, on już jest dobrze oblukany. Niekiedy można walnąć flachę z kolegami. Młodego trzeba ostro pogłaskać pałami, bo za duży kozak z młodymi lubi się zabawić. Potem na dołek na czterdzieści osiem przytrzymać, niech wie kto ma władzę, na drugi raz tak nie zrobi żaden.
Łapy, łapy, cztery łapy, a na łapach pies kudłaty. Kto dogoni